W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozwól nam, Panie, zrozumieć czas i miejsce i słowo, przez które do nas mówisz, abyśmy wzrastali w wierze, miłości i bliskości do Ciebie i byli Twoimi świadkami. O to Cię prosimy, Panie. Pomóż nas, nam rozważać te słowo Pisma Świętego na niedzielę dwudziestego piątego, dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Amen. Najpierw podzielę się z Tobą tymi czytaniami, podlinkuję wszystko. Ty idź z nimi na rozważania, za czym będzie niedziela. A na końcu mały dodatek. No może tak powiem, mały dodatek na podstawie Słowa Bożego i tego, co się dzieje. Dobrze, pierwsze czytanie z Księgi Izajasza. I pierwsze zdanie. <laughs> Tak mówi Pan, ja znam ich czyny i zamysły. Oto Słowo Boże. Musisz to przyjąć i wiedzieć, że Pan zna twoje czyny, czyny i twoje zamysły. To znaczy Pan zna twoje serce. I Pan będzie cię sądził. Nie jak wiele dokonałeś, ale z intencją, jaką dokonałeś. Nawet nie, że ci się to udało, ale czy tak tego bardzo pragnąłeś? Czasami jest tak, że ktoś się stara, stara, no nie wychodzi. Wielu świętych nie ujrzało tego, co budowali na zlecenie Boże. Ale to nieważne. Ważne, że Pan zna ich czyny i zamysły. Że oni to robili. Dla Niego. Dla Niego. Bo można coś robić, na zewnątrz fajnie wygląda, ale to nie jest dla Boga. Panie, poszłam za Tobą, wszystko zostawiłem. Ha. A w sercu? Naprawdę? Po co? Pan zna nasze czyny i zamysły. My jesteśmy w drodze. Jeśli słuchałeś poprzednich, poprzednich filmów, w których ci chciałam powiedzieć, ludzie się budzą, szukając prawdy w różnym momencie. Nawracają się w różnym momencie. I tą historię twojego życia Pan Bóg też zna. Zna twoje czyny i zamysły. Czy śpisz, czy czuwasz? Co robisz i co myślisz? Psalm. Chwalcie Pana wszystkie narody. Wysławiajcie Go wszystkie ludy.
Ten refren: całemu światu głoście Ewangelię. Głosisz czy nie głosisz? Drugie czytanie, list do Hebrajczyków. Ten list cały jest yy, <laughs> bardzo mocny. Ale przeczytam ci końcówkę, posłuchaj. Wszelkie karcenie na razie nie wydaje się radosne, ale smutne. Potem jednak przynosi tym, którzy go doświadczyli, błogi plon sprawiedliwości. Dlatego wyprostujcie opadłe ręce i osłabłe kolana. Proste ślady czyńcie nogami, aby kto chromy nie zbłądził, ale był raczej uzdrowiony. Oto Słowo Boże. Błogi plon sprawiedliwości. Słyszymy pogłoski o wojnach, słyszymy pogłoski o apostazji wśród ludu Bożego, w samym Kościele, którego, pamiętaj, bramy piekielne nie przemogą. To wrzód jest w środku, ale ten wrzód pęknie. Za sprawą Bożą, co jest napisane w katechizmie. Więc pewne rzeczy wcale nie są radosne, a ich doświadczamy. Ale przyjdzie błogi plon sprawiedliwości. Jaki plon dodam na końcu według Słowa Bożego? No i właśnie Jezus mówi, aklamacja, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Ja jestem drogą. Czyli musimy iść za Jezusem. Musimy iść z Nim. Iść to nie jest tak, że Jezus idzie, a my sobie patrzymy, ale On ładnie idzie. Ach, jaka to ładna droga. Ty musisz iść. Po drodze możesz upadać. Podnosisz się z grzechu, ale idziesz za kim? Za Nim. Nie za sobą, nie za jakimś człowiekiem. Nie, nie, nie. To Jezus jest drogą. I ty musisz iść, iść, iść w wierze, czyli wzrastać w wierze, żeby się przybliżać do Niego. Iść, czyli się nawracać, czyli być coraz bliżej Boga, odrzucając swoje grzechy. Oczyszczać się. Nikt, kto nie jest oczyszczony, nie wejdzie do Królestwa Bożego. Jezus jest prawdą. Musisz umiłować prawdę. Prawdę o Jezusie. Ta nauka nie jest łatwa. Prawdę o Kościele, który jest oblubienicą Jezusa Chrystusa. Prawdę. Musisz jej szukać. I musisz nią żyć. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Musisz żyć z Jezusem. On w centrum. Ale musisz żyć. Nie możesz oddzielać swojego życia wiary od swojego życia na co dzień. Musisz tak żyć.
Cały czas z Nim, bo jak będziesz, bo tylko tak żyjąc, możesz przyjść do Ojca przez Jezusa, w Jezusie Chrystusie. I Ewangelia. Jezus przemierzał, świętego Łukasza. Jezus przemierzał miasta i wsie, nauczając i odbywając swą podróż do Jerozolimy. Raz ktoś go zapytał: Panie, czy tylko nieliczni będą zbawieni? On rzekł do nich: Usiłujcie wejść przez ciasne drzwi, gdyż wielu, powiadam wam, będzie chciało wejść, a nie zdołają. Tu się zatrzymam. Naprawdę. Słowo Boże, <laughs> jedna linijka może już, jeden wyraz może cię tak dotknąć, że nie jesteś w stanie dalej czytać, że się rozpłaczesz, że się nawrócisz. Usiłujcie wejść przez ciasne drzwi. To znaczy, że to jest trudne. To znaczy, że w tą drogą wszyscy nie idą. To nie jest łatwe. Gdyż wielu, powiada wam, będzie chciało wejść, a nie zdołają. To nie jest droga, która mówi, wszyscy idziemy do nieba. Wszyscy już jesteśmy. Już jesteśmy zbawieni. Nie ma piekła. To nie jest droga, że wszystkie religie prowadzą do Boga. Nie. Jezus jest drogą, prawdą i życiem. To jest droga, że wszyscy mówią kłamstwa, a ty mówisz nie, to jest kłamstwo. Ja idę za prawdą, bo Jezus jest prawdą. To, co głosił, jest prawdziwe. Ani jedno zdanie nie zmieni się. A kiedy tak możesz stwierdzić? Kiedy ty jesteś świątynią Ducha Świętego i Duch Święty w tobie mieszka. I ty to wiesz. Wtedy Duch Święty ci mówi, tam idź, tam nie idź. Zostaw to, mówi ci. Tędy wejdź. Choć będzie ciasno, ale wtedy wejdź, bo ja jestem twoją drogą. A ty mówisz, tak, Panie, chcę iść za tobą. No to chodź, mówi. Chodź tą drogą, chodź, ja cię poprowadzę. I tak się dzieje. Wielu będzie chciało wyjść, a nie zdołają. Można powiedzieć, bo będzie za późno. Nagroda ta sprawiedliwa, o którym była mowa wcześniej, to nie jest tylko zbawienie. To jest pewien udział w historii zbawienia również. A o tym czytamy w Apokalipsie. No i właśnie i teraz ta końcówka, którą chcę Ci dodać, tak po małym przemodleniu tego artykuł ukazał się.
Artykuł w... Zaraz, zaraz, już Ci powiem, w Infokatolika. Teraz tytuł tego artykułu jest taki. Kościół w Irlandii zmieni treść Biblii, przekształcając ją w teksty bardziej inkluzywne. Kościoły w Australii zrobią to samo i Nowa Zelandia. I teraz posłuchaj. Nie można milczeć z miłości do Kościoła. Wygląda to wszystko jak zamęt, w którym pogrążyło się wielu biskupów swojej ciemności i letniości. Odstępstwo, przed którym proroczo ostrzegano w katechizmie sześćset siedemdziesiąt pięć, co wypełnia się w list do Tesaloniczan drugi rozdział, wers drugi, wers trzeci, rozwija się jak złośliwy rak, który daje przerzuty na letniość, jednoznaczność, zamęt, tchórzostwo, zanieczyszczanie duszy. Podlinkuję to, co mówię, ale ten wyraz inkluzywność. I teraz tak, katechizm sześćset siedemdziesiąt pięć, już dawno miałeś zajrzeć, mieć go wyryty w głowie, jeśli chcesz podążać za prawdą i szukać jej. Antychryst, według proroctw. A znaki widzimy coraz bardziej, znaki również w tym, co się dzieje w Kościele, czyli ci księża, które, którzy chcą iść za prawdą i jej szukają. Oni chcą stworzyć nie ci księża, tylko antychryst. I do tego dąży cały czas. Poprzez masonerię. Jeden rząd, jedna religia, jeden naród. To się równa równość, wolność, braterstwo. Jeden rząd, który będzie, uwaga, uciskał. To będzie ucisk, jakiego nigdy nie było na świecie. To nie są moje słowa, tylko wynikające z objawień maryjnych. Jedna religia. Wszystkie religie są równe, wszystkie prowadzą do, wszystkie prowadzą do nieba, Bóg jest wszystkich, wszyscy jesteśmy braćmi. Nieprawda. Likwidacja papiestwa, synodalność. Jedna religia. Jeden naród. Już nie walczmy o to, kto jest kto. Czyli wolność, równość, braterstwo. I ten język inkluzywność, ekologiczność. Wszelkie działania, które temu służą, są działaniem na rzecz antychrysta. Są wyrazy, których powinieneś uciekać od razu. Jeśli słyszysz wyraz inkluzywność, kiedy słyszysz równość, wolność, braterstwo, Ale mówione nie w imię Jezusa Chrystusa. Albo kiedy ono jest mówione, ale z pominięciem, ze, z, nie z Jezusem Chrystusem, ale z Antychrystem, czyli z, z kimś przeciwnym, który go podrabia. Uciekaj. Dochodzimy do momentu, kiedy religia ma być zniekształcona. Ona jest coraz bardziej. A jaka religia? No chodzi głównie o katolicką, bo ten Kościół katolicki założył Jezus Chrystus. I ten Kościół ma przeżyć Triduum Paschal, Paschalne swoje. Kościół katolicki, oblubienica. Oblubienica. Aby zmartwychwstać. I my to wiemy, że tak się wydarzy. I to będzie ta sprawiedliwość. I to będzie coś więcej dla tych, którzy nie, nie wejdą w odstępstwo. I teraz zobacz, w liście drugim do Tesaloniczan jest powiedziane, e, werset dziewiąty. Przeczytaj sobie cały ten rozdział okoliczności powtórnego przyjścia Jezusa. Ja przeczytam dziewiąty. Pojawienie się Jego towarzyszyć będą tego niegodziwca. Działania szatana z całą mocą wśród znaków i fałszywych cudów. Działanie z wszelkim zwodzeniem ku nieprawości tych, którzy giną. Ponieważ, i teraz uważaj, nie przyjęli miłości prawdy, aby dostąpić zbawienia. Czyli miłość prawdy. Trzeba nie tylko ją znać, ale ją przyjąć. Przyjąć, czyli nią żyć. Czyli ponieść na, za nią trud. Trud. Miłość zawsze kosztuje. Miłość może boleć. Miłość jest prawdziwa, czyli jest klarowna, nie kłamie. Dlatego Bóg, czytam dalej, dopuszcza działanie na nich oszustwa, tak iż uwierzą kłamstwu. Aby byli osądzeni wszyscy, którzy nie uwierzyli prawdzie, prawdzie, ale upodobali sobie nieprawość. Oto Słowo Boże. Zwróć uwagę, jak ważne jest szukanie prawdy i umiłowanie prawdy. Jak ważne jest sprzeciwianie się kłamstwu.
I drugi fragment. Zerknij sobie do Apokalipsy, rozdział dwudziesty. Tysiącletnie królestwo. Wers czwarty. I ujrzałem trony, a na nich zasiedli sędziowie i dano im władzę sądzenia. I ujrzałem dusze ściętych dla świadectwa Jezusa i dla Słowa Bożego i tych, którzy pokłonu nie oddali bestii, ani jej obrazowi i nie wzięli sobie znamienia na czoło ani na rękę. Oni, ożyli oni i tysiąc lat królowali z Chrystusem. Oto Słowo Boże. Apokalipsa, księga objawiona przez Jezusa Chrystusa świętemu Janowi. Błogosławieni, którzy czytają tę książkę i rozważają, tę księgę i rozważają ją. I tu jest ta nagroda. Jeśli nie dasz się zwieść, jeśli nie oddasz pokłonu bestii, jeśli tak umiłujesz prawdę, że się nie dasz zwieść im, nie będziesz oddawał pokłonu bestii ani jej obrazowi i nie weźmiesz znamienia na czoło ani na rękę. Jaka nagroda? Oni ożyli i tysiąc lat królowali z Chrystusem. Jest dużo komentarzy świętych. Myślę, że uda mi się wrócić do tego, podawać Ci źródła, których byś mógł sięgnąć, żeby to zgłębić, bo to jest bardzo mocne, ale to jest ta nagroda. Nie wszyscy jej dostąpią. Nie wszyscy. Bo w wersie piątym czytamy, a nie ożyli inni ze zmarłych, aż tysiąc lat się skończyło. To jest pierwsze zmartwychwstanie. Hm? Widzisz? Bóg jest sprawiedliwy, miłosierny, ale i sprawiedliwy. Jedno bez drugiego nie istnieje. Miłosierdzie bez sprawiedliwości. I sprawiedliwość bez miłosierdzia, bo Bóg jest dobry. Dobry. Bóg jest miłością. Zobacz, jak ważne jest umiłowanie prawdy. Jezus powiedział, ja jestem drogą, prawdą i życiem na tą niedzielę. Taka aklamacja. A wszystkie działania służące, żeby był jeden rząd, jedna religia. Wszyscy są równi, wszyscy są braćmi, wszystkie religie są równe. Po to, żeby cię zniewolić. Żebyś ty już był tak skołowany, żebyś ty za nimi poszedł. I uważaj, jedna z głów bestii to jest bestia religijna.
I ona zwodzi. I ona zwodzi, będzie zwodzić. Aż do momentu krytycznego. Tak, w tą stronę albo w tą stronę. Dlatego musisz umiłować i szukać prawdy. Aby nie być, jak to mówić, zaczadzonym, zaczadzonym, żeby nie żyć w mgle, żeby nie żyć, że to kiedyś może to. Inni powiedzą, gdzie mam pójść, to ja tam pójdę. Nie. Ty musisz sam wybrać Jezusa Chrystusa. Pamiętaj, to Bóg daje prawdziwą wolność, która nie zniewala. Daje prawdziwą prawdę, która jest, ale się nie narzuca, nie każe ci mówić to. On chce, żebyś ty to wybrał, żebyś to ukochał. Ukochał. To czyni różnicę, ukochał, niż miałbyś mieć narzucone, bo przed nami ucisk, jakiego jeszcze nie było. Pan zna nasze czyny i zamysły. On to wie. Wszelkie karcenie na razie nie wydaje się radosne, ale smutne, ale potem przynosi tym, którzy go doświadczyli, błogi plon sprawiedliwości. Dlatego wyprostujcie opadłe ręce i osłabłe kolana. Proste ślady czyńcie nogami. Proste ślady, aby kto chromy nie zbłądził, ale był raczej uzdrowiony. Panie, czy tylko nieliczni będą zbawieni? Podlinkuję te teksty, o których mówię. Rozważaj je. Szukaj miłości, prawdy. Działanie z wszelkim zwodzeniem ku nieprawości tych, którzy giną, ponieważ nie przyjęli miłości prawdy, prawdy, aby dostąpić zbawienia. Dlatego Bóg dopuszcza działanie na nich oszustwa tak, iż uwierzą kłamstwu. Dlaczego uwierzą? Bo śpią, bo nie czuwają, nie szukają prawdy, nie kochają, nie idą za Jezusem, nie uznali Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela. On jest drogą, prawdą i życiem. Chryste Króluj, Chryste zwyciężaj. Maryjo, Matko nasza, Królowo, Apostołów miłości, apostołów czasów ostatecznych, Królowa Narodu Polskiego. Módl się za nami. Amen. I jeszcze jedno małe dopowiedzenie. Nie jestem w stanie nagrywać wszystkich rzeczy, żeby one stały się filmikami wszystkich wiadomości. Zaglądaj na dział posty. Jeśli chcesz, jesteś wolny. Jeśli Ci to interesuje. Jeśli chcesz, czym się chcę z Tobą podzielić. I zaglądaj na stronę Apostołowie Miłości, ponieważ nie jestem z każdej wiadomości w stanie nagrać filmiku. Robię to całkiem sama. I robię to z miłości do Jezusa, ale, ale też jestem człowiekiem i nie daję rady. A Ty musisz się wykazać też jakąś pracą. Zaglądaj, czytaj, pobieraj te, te materiały. Niech Pan Bóg Ci błogosławi.